Hej, witamy się z Wami w kolejnym dniu. Właśnie wybieramy się z dziewczynami na mały spacer. Blania będzie sobie jechała w wózku. A dobra, ktoś tam się przewrócił. Co tam się stało, Blaniu? Pokaż, co się stało. Przewróciłaś się? Tak? Już dobrze. To jedziemy.
To jedziemy.
<laughs> Kto tam jest?
Kaka.
Kamisia. A tu? <laughs>
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Zobaczcie, jakie tu mamy piękne uliczki. Wszędzie tutaj rosną pokrzywy. Właśnie te mniszki. O, tamte mniszki. Tutaj pokrzywy. Tutaj piękny las. I zaraz Wam pokażę taki piękny strumień. Co, Kamisiu? Teraz pojedziemy. Jak wrócimy ze spaceru, to pojedziemy już po Julcie. Blania dzisiaj pójdzie spać. Blaniu, nie? O, tutaj widzicie Blanię. Blaniu, pokaż tu się.
Nie.
Tutaj, w tą siatkę. <laughs> Jest Blania. <laughs> Dobra. I tutaj Wam chcę pokazać te, ten strumyczek. Kamisiu, zobaczysz też, chociaż tutaj tak ładnie teraz zarosło, że nie wiem, czy będzie widać. O, tam właśnie. Kamisiu, zobacz, jaka woda. O, tam, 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 tam.
Nie.
Nie wiem. O, widzicie tam? W drugą stronę się obróć, Kamisia.
Tam.
Widzisz? Widzisz tą wodę? A Blania widzi?
Aha.
Blania widzi.
To się nie widzi.
Już pojechał drugi.
No to co, wracamy, nie?
A nie, a
Wracamy, jedziemy po Julię.
Okej, to jedziemy.
Oki?
To jedź sobie zawsze na samochodzie.
Zaśniesz sobie w samochodzie?
Tak jest, to
Dobra, słuchajcie, Juleczka odebrana. I ja tutaj siedzę z nimi w, z tyłu, bo wuja, który obiecał nam dzisiaj ryby, nie dotrzymał słowa.
Właśnie.
<laughs> Więc wymyślił coś innego dla nas, tak?
Co?
No, że idziemy w fajne miejsce zobaczyć nad rzekę.
No a możemy... Aha, no tak.
A że wuja nie zmieści się tutaj pomiędzy dziewczynami, więc ja musiałam usiąść, on prowadzi samochód, tak?
Lusia?
Jedziemy? Super.
Yes, of course.
Porobimy sobie, porobimy sobie fajne zdjęcia. A jak tam Juleczka w przedszkolu było? Fajnie? Wiem, co byśmy mogli zrobić. Skoro wy tak jecie dużo tych lodów, nie Julciu? To wuja poszedł po telefon.
Wuja?
To możemy zrobić po prostu zdrowe lody. Co ty na to? <laughs> Wolisz te niezdrowe? Powiedz.
No, ale no dobra, weź, zrobimy same.
Okej.
Ale, ale, no zjemy najpierw sobie, no, no, tak, a później
Te niezdrowe, tak? A później zrobimy zdrowe? A co tam się dodawało do tych zdrowych lodów?
jabłuszka, na przykład gruszki, ale najpierw się blendowało,
Blendowało. Mhm.
a potem się wlewało to
No dobra, no to najwyżej pojedziemy jeszcze do sklepu i kupimy jakieś składniki, ok? Dobra, to do zobaczenia na tym.
To
Do zobaczenia na spacerze, na który zabiera nas wuja. Jak ma na imię wuja?
skraszydło.
No nieźle. No i jesteśmy. To jest ta twoja niespodzianka?
Tak.
Gdzie nas tu przyprowadziłeś?
Tutaj.
Co to za rzeka?
To jest rzeka Warta.
Hmm?
Słuchajcie, wróciliśmy już, wróciłyśmy już z zakupów, ale tak się rozpadało, że nawet nie możemy, ojej, powolutku, że nie możemy być na dworze.
Tylko pójdę sobie jak...
I ja sobie siedzę w domku drewnianym, a dziewczynom to w ogóle nie przeszkadza i latają tutaj po deszczu. O, tam trochę je widać. Chodźcie! <laughs>
La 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 la. I tak. O, tęczę.
Co chcesz?
Oto.
Malować?
No, Miki.
Malujemy? No Miki, weź tą łapkę.
Mama, chodzimy na chwilę.
No chodź. Chodź na rączki. Chodź na rączki, Julcia.
Nie, ja tylko idę po chodniku.
Nie. Nie, chodź na rączki, ja cię zaniosę. Wstań. Nie, a stań na tym, ja cię wezmę stąd. Bo też cię ostatnio mało noszę.
I patrz, i cho- nie!
O, patrzcie, tutaj mi zmoknie aparat, a tu już mi nie moknie.
Ej, no i tam z drugiej.
W drugą stronę.
No, z drugą.
Poczekaj, może tutaj będzie ta tęcza. Jest! O! Ojejku, zobaczcie, Julcia pierwszy raz widzi tęczę w życiu.
Ajku.
Po pięciu latach zobaczyliśmy w końcu tęczę. Szkoda, że Blania tego nie widzi.
Ej, co już zniknęło?
Za... Jesteśmy w papciach, bo mieliśmy się zabierać właśnie za robienie mhm, tych lodów zdrowych. No i nagle Julcia woła, mówi, mamo, patrz, słońce i deszcz, pewnie będzie tęcza. Mówię, dobra, to chodź, wychodzimy, na pewno ją znajdziemy. No i znalazłyśmy, Julciu. <laughs> Super.
Hejka, kochani, witam się bardzo serdecznie na kanale J B M T V.
T V.
Dzisiaj zrobimy lody z truskawek. Dziękuję, to wszystko. No zaczy...
Jeżeli Wam się podoba,
Zaczynamy!
zostawiajcie łapki w górę oraz subskrybujcie nasz kanał.
No to zaczynamy.
Dobra, czyli co mam, co nam jest potrzebne do zdrowych lodów?
Truskawki.
Mhm.
Chciały.
Truskawki.
I foremki lodowe.
Pamiętasz, yy, z czego robiliśmy w tamtym roku? Nie, dwa lata temu lody takie zdrowe.
Nie.
Dawaliśmy tam wszystko. Czyli banan, jabłko, truskawki, mleko owsiane.
Chipsy.
<laughs> I dodamy jeszcze chipsy. <laughs>
<laughs> I paluszki.
Oczywiście żartujemy, także te pierwsze zdrowe składniki, co Wam powiedzieliśmy, to dodamy. To robimy. Ubieramy banany.
Pokaż, jak wkładamy banany. Proszę bardzo, to jest właśnie pokazane, jak nie wkładać bananów do blendera. <laughs> Oczywiście banany trzeba obrać ze skórki i pokroić, tak? Nie. I co, widzimy się jutro czy pojutrze?
Jutro.
Chyba jutro, bo jutro będziemy sadzić pewnie ten ogródek.
No to
Okej, to do jutra. Pa!
może, może.